Cześć, witajcie! W tym filmie chciałbym przedstawić Wam czujkę Micro Office. Czujnik o małych wymiarach, dedykowany do pomieszczeń biurowych w wersji DALI broadcastowej. Potrafi sterować oprawami. Możemy go ustawić oczywiście za pomocą Steinel Connect aplikacji. Jak to zrobić? Zaraz Wam pokażę. Zapraszam. Micro Office. Czujnik dedykowany do pomieszczeń biurowych, ale nie tylko. Bardzo wysoka czułość wykrywania minimalnych ruchów. Bardzo ciekawy design. Płaski, mało odstaje od ściany, mała soczewka. To wszystko czyni z tego produktu idealne rozwiązanie do, tak jak powiedziałem przed chwileczką, do biur, sal konferencyjnych, łazienek. Wersja DALI 2 broadcastowa, czyli oprawy, a ich może być maksymalnie 20, możemy podłączyć bezpośrednio do czujnika. Możemy podłączyć również przycisk, który zaprogramujemy poprzez aplikację. Wszystkie parametry, oprócz zasięgu, który regulujemy przesłonami, które są w zestawie, możemy ustawić za pomocą aplikacji Steinel Connect. Jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Weszliśmy do aplikacji, dodajemy nowy projekt o nazwie na przykład Office DALI. Wypełniamy dane. Stworzyliśmy projekt. Możemy w niego wejść, zobaczyć dane. Możemy podzielić się dostępem do tego projektu, dać komuś uprawnienia administratora, instalatora lub użytkownika poprzez pokazanie i wygenerowanie kodu. Teraz po stworzeniu projektu dokładamy sieć, tworzymy nową sieć Office 1 na przykład. Teraz dodajemy produkty do grup. Grupa biurko na przykład 1. I on nam pokazuje produkty, które są dostępne w zasięgu. L835 jest to produkt, którym się bawię teraz przy biurku. Mamy IR4 Micro, te, które jest tutaj koło nas. Dodajemy go do grupy biurko 1. I teraz następuje przesłanie danych do tej grupy, do tego produktu, który jest w grupie.
Po przesłaniu danych do produktu możemy w niego wejść. Możemy wybrać tryb w pełni automatyczny lub stworzyć nowy profil, gdzie będziemy to mogli zmieniać. Wchodząc w zakładkę czujnik ruchu, czujnik obecności, możemy go wyłączyć, także będzie wszystko zależne od natężenia światła, lub oczywiście włączyć i wejść w jego parametry, gdzie ustawiamy, czy chcemy, żeby czujnik pracował jako czujnik ruchu i zmierzchu, czy tam czujnik obecności i zmierzchu, czy jako tylko czujnik obecności, czy tylko jako czujnik natężenia światła. Wybieramy Sensor and Light. Możemy przejść do trybu testowego. Jeżeli go włączymy, każdy wykryty ruch będzie sygnalizowany mrugnięciem niebieskiej diody. Jesteśmy bardzo blisko, więc on wykrywa właśnie nawet te ruchy delikatne, które człowiek wykonuje. Stop. Ale przy większym biurze możemy zobaczyć, jak duży czy jak mały ruch ręką musimy wykonać, żeby ta czujka nas zobaczyła. Prześlij dane, wychodzimy. Ustawianie natężenia światła, od której wartości ma się załączać. Przykładowo ustawiamy jakieś 820 luksów. Możemy oczywiście zmierzyć wartość natężenia, jaka panuje w tym momencie. On wyłącza wszystkie oprawy, które są podłączone do niego. Maksymalnie może być ich 20. Zmierzył 511 luksów. Możemy ustawić utrzymuj tę wartość oraz z jaką prędkością ma zmieniać tę wartość i dopasowywać. Dałem fast, czyli szybko, tak żebyśmy mogli zobaczyć wyniki, jak to będzie działało szybciej. Minimalna wartość 1%. Zapisujemy. Ustawiamy czas wyłączenia. Minimalny jest 5 sekund i takowy ustawię. Czas narastania, czyli od wykrycia ruchu, jak długo ma się światło rozpalać do wartości maksymalnej, czy do wartości potrzebnej oraz jak długo od wartości danej zadanej ma się zmniejszać do wyłączenia. Czyli włączenie ma zająć mu 1 sekundę, wyłączenie 3 sekundy. Ma być włączone światło bazowe, które ma się świecić 10 sekund. Ma się świecić 10 sekund po zaniku czasu wyłączenia. Ma się świecić później 10% mocą. Zapisujemy te dane. Tu oczywiście możemy tworzyć grupy, jeżeli byłyby produkty, które możemy ustawić jako produkty i grupy sąsiadujące, ale my tu mamy przycisk i chcemy dodać ten przycisk, który będzie sterował tą czujką. Przycisk podłączony przewodowo, bo w Steinelu jest przycisk piezoelektryczny, który łączymy tylko po Bluetoothie bez jakichkolwiek przewodów. Teraz system chce, żebyśmy wcisnęli przycisk i ustawili go, jak on ma działać. Czyli krótkie naciśnięcie, co ma robić.
Wszystkie te możliwości są dostępne. Tylko włączać, tylko wyłączać, włączać, wyłączać, praca normalna, czy wywoływać jakieś sceny. Wybieram funkcję on-off. Co ma się dziać, jeżeli długo przyciśniemy przycisk, będziemy go trzymać? Ma nastąpić ściemnianie lub rozjaśnianie. Zapisujemy te dane. Wychodzimy. Koniec programowania. Co zrobiliśmy? Krótkie naciśnięcie powoduje wyłączenie oświetlenia. Krótkie naciśnięcie, włączenie. Dłuższe przygaszenie. Teraz rozjaśnianie, przyciemnianie, wyłączenie. Ustawiliśmy czujnik na 5 sekund. Jeżeli w trakcie naszej pracy czujemy, że nie potrzebujemy światła sztucznego, pomimo że czujka pracuje w automacie, możemy właśnie wyłączyć w ten sposób, jak to teraz zrobiłem, działanie czujnika i dopóki czujnik będzie wykrywał nasz ruch, światło będzie wyłączone. W momencie, kiedy opuścimy biuro, ja to zasymuluję poprzez zasłonięcie czujnika, minie czas zwłoki, czyli w naszym przypadku ustawiony czas 5 sekund. No teraz już minęło więcej, ale to dla bezpieczeństwa raz, 2, 3, 4, 5. Czujka wykryje nasz ruch, włączy oświetlenie i będzie je dopasowywać do natężenia światła, który panuje w pomieszczeniu. Zasymuluję mu latarką włączenie światła zewnętrznego. Jest jasno, natężenie światła się dopasowuje do wymaganej wartości. Przyciemniam, pamięta cały czas ruch, światło się rozpaliło, utrzymuje wartość. Oczywiście teraz minie 5 sekund, nastąpi wyłączenie światła głównego i przyciemnienie do 10%, co właśnie się teraz odbywa. I po kolejnych 10 sekundach światło całkowicie się wyłączy. Wykryty ruch, światło natychmiast się załącza. Jeśli interesuje Cię taka tematyka, zapraszam do śledzenia naszych social mediów. Jeśli pojawiły się pytania, proszę o komentarze lub kontakt mailowy lub telefoniczny. Do zobaczenia!